W kolejnym dniu, w dniu dzisiejszym też sobie idę na siłownię, wczoraj byłam. Nie ukrywam, że trochę zakwasy mam na ręce, tu bardziej ramiona, um, no i tyłek. Tyłek, zakwasy są. Czyli dobry trening. Dzisiaj też sobie idę na coś podobnego. Coś podobnego, ale chyba to nie będzie to samo, tylko coś podobnego. Ale w ogóle najgorsze jest to, pomału mi się urlop kończy, a ja wpadłam na idealny pomysł, że sobie gdzieś bym pojechała, gdzie jest cały czas ciepło, bo teraz za oknem jest u nas osiemnaście stopni słoneczko, czyli no niestety w bluzie już trzeba pomału chodzić. Jest chłodno, no jest po prostu chłodno, no szkoda, nie wiem, nie liczę na to, że będzie super upalnie, bo to już raczej upalnie nie będzie, ale po prostu będzie taka pogoda jak teraz, jak faktycznie ma być ciepło i raczej cieplej nie będzie. Hmm. Czy są w ogóle jakieś plany? Dzisiaj chyba nie ma za bardzo planów. Zaraz sobie wypiję herbatkę, bo mam tak mega ochotę na jakąś herbatkę, oczywiście nie tą co zawsze, jakąś inną wzięłam, e, relaks, relaks, coś w tym stylu. Ja w tego typu herbaty nie wierzę, no ale dobra, no niech będzie relaks, to będzie i relaks. A kogo my tutaj ładnego mamy? Kogo my tutaj takiego ładnego mamy? Pięknego wręcz. Tamusie. Akurat wróciła sobie ze spacerku. Dzisiaj poszliśmy troszkę inaczej niż zawsze na spacerek. I nos normalnie nie odchodził od trawy. Tak wąchała, tak wąchała, tak węszyła. Tak sprawdzałam, ona tam dawno, ona chyba tam z pół roku czasu nie była. A poszliśmy po prostu niedaleko, ale, ale po prostu inną trasą niż zawsze. No nohal wąchał. Gdzie ona zawsze uwielbiała mirabelki. Myślę, że gdzieś jest taki filmik, gdzie ona mirabelki sobie e, jednak gdzieś tam wcina. Ale powiem wam, że kurde, dałam jej, zerwałam mirabelkę, mm, tylko powąchała, nawet nie tknęła. Czyli sama wie dobrze, że po prostu już te mirabelki różnie mogą wpływać na jej brzuszek. No ale dzisiaj, dzisiaj ma, szczerze mówiąc, formę niesamowitą. Dzisiaj ma taką fajną formę, jest w takiej formie, że kurde, żebym nie chwaliła dnia przed zachodem słońca, ale naprawdę mega, mega forma. Co tu mam na myśli formę? No, no oczywiście nie biega, no bo no to już nie te lata, żeby biegać, ale po prostu ani dzisiaj nie kuleje. No niesamowita jest, niesamowita taka rzeźka, taka no fajna, fajna do spacerowania, no dlatego poszliśmy sobie troszkę dzisiaj inaczej, może nie dalej, odległość podobna, ale pomalutku, pomalutku poszliśmy, posiedziałyśmy sobie troszkę w cieniu pod drzewkiem, no i wróciliśmy z powrotem. No formę ma ziemską, jak na tamusie forma jest idealna. Po prostu może czuję, że ja lada moment wracam do pracy i po prostu chciałam mi zrobić taką niespodziankę, żeby się po prostu troszeczkę przejść, no bo potem wie dobrze, jak będę miała pracę, no to będę troszkę miała mniej czasu, no niestety. Ale dzięki Bogu nie ma siłowni. Wiecie co w ogóle? Wracając do tematu znowu tej siłowni, gdzie sobie prowadziłam zajęcia, szczerze mówiąc teraz już mi to mm, minęło, już mi minęło, już mi nie zależy. Szczerze mówiąc mi nie zależy.
Nie było źle, ale po prostu już mi nie zależy ze względu na to, że są ważniejsze e, sytuacje w życiu, e, na które wcześniej po prostu nie zwracam uwagi. Są ważniejsze, em, teraz żebyście zrozumieli mnie, e, ważniejsze momenty, nie tylko praca, nie tylko siłownie. Tak jak nawet tutaj z Tamusią mogę teraz więcej czasu tej mojej Tamusi poświęcić. No i przede wszystkim mogę więcej czasu poświęcić sobie i na swoje życie prywatne, na które de facto wcześniej za bardzo czasu nie miałam. I cały czas byłam zmęczona, więc to jest mega na plus. Aczkolwiek, no to teraz na pewno, teraz podejrzewam, bym jeszcze siedziała na urlopie, jakbym była na tej siłowni, bo tak stwierdziłam, że biorę sobie cały miesiąc wolnego, więc dalej bym siedziała na urlopie. Więc nie ma tego, co by na dobre wyszło. Widocznie musi tak być. Ja zawsze wychodzę z założenia, nic się nie dzieje bez przyczyny. Widocznie tak musi być, żeby było potem za rok, za pół roku, tak jak będzie, więc nie mam magicznej kuli i nie jestem w stanie sama ocenić, jak będzie. No po prostu życie pokaże, jak będzie, bo tak po prostu musi być. Piękna. Ta moja herbatka. Relaks. Hmm. No ciekawe, czy faktycznie się zrelaksuje. Oczywiście cukier klasycznie jest. No zobaczymy. Di, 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 di. Nie wiem, co to za herbata. Czy to jakaś melisa będzie, czy coś w tym stylu? Nie wiem, zobaczymy. No niech się parzy. Niech się parzy i za chwilę będziemy sobie ją pomalutku sączyć. Nie pić, tylko sączyć. Nagrywam jakoś, kurczę, nie, nie czułam yy, tego bluesa do nagrywania, więc kontynuuję w dniu dzisiejszym. Już jestem wczoraj, byłam na treningu, byłam na siłowni. Uwierzcie mi, wczoraj miałam delikatne dwa zakwasy, ale dzisiaj to są tak mocne zakwasy, tak pieruńsko wszędzie mam, wszędzie. Plecy, ręce, nogi, tyłek, łydki, wszędzie gdzie się da, nawet na brzuchu. Gdzie rzadko mi się zdarza, ale jednak gdzieś tam na tym brzuchu jednak mam te zakwasy. Um, w dniu dzisiejszym też idę na trening. Dzisiaj będzie tabata, aczkolwiek wczorajsze zajęcia były, no nie wiem, dla mnie to było za duża powtarzalność i, i ja wiedziałam, że to będą zajęcia siłowe, że to nie będą zajęcia cardio, ale za duża powtarzalność tych ćwiczeń, jedno i to samo, jedno i to samo, jedno i to samo. Ćwiczenia były, które bardzo się powtarzały, znaczy niby inne ćwiczenia, ale podobne do wcześniejszego, więc raczej chodzić nie będę, chyba że dam jeszcze jedną szansę tej instruktorce, bo to jest nowa instruktorka, świeża, widać, że dopiero chyba pokończyła szkołę, te instruktorskie, czy tam, nie wiem, studia, nie wiem, nie wiem, nie, nie, nie mnie to oceniać, ale może być, że dam jeszcze jej szansę, ale dla mnie to było za nudne. Ja muszę mieć zajęcia, muszę się zmęczyć, musi się coś dziać. Najlepiej właśnie, żebym cała mokra wyszła z tych zajęć, aczkolwiek nie ukrywam, że cały czas się zastanawiam, bo są tu w tej siłowni takie zajęcia, kickboxing. Czy na to nie pójść? Tylko moje pytanie następujące, godzina nie za bardzo.
Bo ja już o tej godzinie jestem nieprzytomna. One chyba są gdzieś po dwudziestej pierwszej te zajęcia. A druga rzecz, czy chodzą jakieś kobiety, żeby nie było tak, że ja będę sama jedyna jako kobieta. Rękawice mam, musiałabym nakładkę na zęby tylko kupić. Ale po prostu chciałabym spróbować czegoś nowego. Ja po prostu lubię co jakiś czas coś zmieniać, więc tak i tym razem, więc no zobaczymy, no. Trzeba po prostu tam gdzieś popatrzeć, czy, czy są tego typu, bo dla mnie bez sensu jest iść do innego klubu i wykupywać specjalne jakieś tam M M A czy coś w tym stylu zajęcia. No dla mnie to jest bez sensu, to albo chodzę na jedno, albo chodzę na drugie, tak? A tutaj mam jakieś tam elementy kickboxingu, więc dlaczego nie?